Witam, tu dzisiaj Wędkarstwo Podkarpackie. Jest ze mną Bartek.
Cześć.
No, łowiliśmy dzisiaj na żywca. I oto co mamy złapali.
Na trupka chyba. Na trupka.
Duży sandaczyk.
Wyciąg dziada.
O. Taki piękny. Jeszcze ze stalką w ryju.
Się.
Ma ile? Daj Bartek, podaj metr. Czekaj, o tu jest. Pokażemy wam.
A ma zęby.
O, metr.
Jak ty mu to wyciągniesz?
Wyciągnę. Ile ma tam do płetwy?
Już.
Tu.
56 centymetrów.
Pokaż go jeszcze raz.
No to git.
A tu takie płocie, to łowimy na to.
O! O. Pokazałbym wam ryj, ale boję się, że mnie ugryzie, poczekaj.
No widać, widać. Ej, czekaj, gdzie to ma głęboko?
Patrz.
O ja.
Fuck. Patrz, jak mówię, jak się zastał, poczekaj, wyciągnę mu to.
Bo nie zamorduj go. To szkoda ryby.
Czekaj.
Ej, no nie gwałci tak.
Boję się, że stracę kotwiczkę.
Ale zęby.
Wiesz, gdzie on się chycił?
I dobra.
To najgorsze miejsce.
No tak to jest właśnie.
Urwałem kotwicę, fajnie.
Odzywa? A w gębie to ma czy nie? Czy...
Ma.
Ma, to się nic nie dzieje.
Czekaj, wyciąg.
Dobra, to i tak ryba do wypuszczenia to.
Kurwa, ale się zatkało. Stalka jest.
Wypuszczamy ją, nie?
No pewnie. Czekaj, wyciągnę mu to.
Chciałem wypuścić, bo będę hejtować na tym, na youtuberze. Bierzemy ryby.
Dokładnie.
A mu się oczy świecą w nocy. Latarką mu tak przyświecić. Dobra, weź tyle, starczy mu tego.
Nie, nie. Git.
Ściągnąć mu?
O.
Pokaż.
Nie mam, tu rzuciłem gdzieś.
Dobra, nieważne. Ściągnąć mu wszystko? Pokaż go jeszcze raz i ja na co to wieś?
Na trupka.
Na trupka. Ile ma metr? Metr, tak.
Nie, 50 coś. 57 chyba.
6.
A cały brudny, dobra. Gdzieś go puścić. Pożegnajcie się ładnie.
Siema, do zobaczenia w następnym odcinku.
Siema.
No.
No to i siama i...
Następnym razem na woblera.
Coś spróbujemy wam złapać, pokazać.
Już, no.
Łeb jak malina i taki stawek malutki. I to widzicie tam przy brzegu wam pokażę. Oczywiście. O, tam na trupka, o. Pożegnaj się.
Siema.